Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Taiko i Nibiru na jednym serwerze. Przede wszystkim chciałbym złożyć życzenie z okazji świąt wielkanocnych, kto świętuje, zdrowych, spokojnych świąt. Jak już wspominałem, pokażę Wam, jak postawić Taiko i Nibiru nody na jednym serwerze. Co do nagród, od razu powiem, na Taiko ja bym nie liczył na jakieś nagrody, stawiam dlatego, że mogę. Może coś za nodę rozdadzą, ale szanse są bardzo małe, bo tam obecnie trwa nagrody za bloki, pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dlatego ja bym nie liczył na jakieś dodatkowe nagrody, ale z mojego doświadczenia czasami jest tak, że nic, nic nie obiecują albo obiecują jakieś małe nagrody, a później dostają wszyscy, którzy postawili nodę. Dlatego Taiko jako projekt mi się podoba, dlatego ja stwierdziłem, że kilka nod postawię, tym bardziej, że można postawić na jednym serwerze z inną nodą. A co do Nibiru nagród, no to tam był artykuł jeszcze pod koniec lutego, że mają, będą nagrody za robienie zadań i uzyskiwanie punktów. Ja wam ten artykuł troszkę później pokażę, jak to wygląda. Postawimy nodę, utrzymamy punkty, dlatego jakieś nagrody powinniśmy otrzymać. Oni uzbierali osiem milionów dolarów, dlatego pieniądze mają, mogą coś tam rozdać. Jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować. Jestem Wam bardzo wdzięczny za każdą aktywność, a my zaczynamy. Przede wszystkim będziemy potrzebowali serwer na Contabo. Ja postawiłem dwie nody na ten serwer, ale widzę, że działają oni tak dosyć słabo. Cały czas jest sto procent ramu i C P U zajęte, dlatego ja bym Wam polecił postawić te dwie nody na ten serwer, tego w zupełności starczy, bo Nibiru nod troszkę bar-, jest bardziej wymagający, Taiko też, dlatego możecie oczywiście postawić na tym, będzie działało. Ja bym polecał jednak ten. I wybieracie serwer, zaraz Wam pokażę jedną rzecz, którą musicie zmienić. Jeżeli już kupowaliście, to wiecie, jak to wygląda. Tutaj jeden miesiąc, Europa, czterysta S S D, nic nie zmieniacie. Jedynie co, Taiko wymaga Ubuntu nie dwadzieścia zero cztery, a dwadzieścia dwa zero cztery. Dlatego tutaj zmieniacie, nieważne jaki serwer kupicie, tutaj zmieniacie na dwadzieścia dwa zero cztery. Wy albo generujecie hasło, albo wpisujecie jakie chcecie swoje. Ono Wam później będzie potrzebne. Next, opłacacie i Wam na maila w ciągu tam dwudziestu minut przyjdzie wasz I P.
i, i hasło już ustawiliście, będziecie mieli wszystkie dane, aby postawić nodę. Wchodzę na Termius teraz. Jeżeli pierwszy raz stawiacie nodę, nigdy tego nie robiliście, polecam zobaczyć film o Shardeum. Tą nodę też jeszcze można postawić, tam opowiadałem. Nieważne co macie, MobaXterm, Termius albo PuTTY, to są wszystkie te same programy, troszkę inny interfejs mają, ale programy są przeznaczone do wejścia na waszego serwera. Naciskamy New Host, wpisujemy nasz I P, tu nic nie zmieniamy, tutaj stawiamy dwadzieścia dwa, username jest zawsze root i wpisujecie hasło, które ustawiliście na Contabo. Jak już wpisaliście hasło, naciskacie tutaj, tutaj, serwer ustawiony, jeszcze nazwę zmienię, zapomniałem nazwę zmienić. Taiko plus Nibiru, ja mam to pod jedynką. Ja mam tam swój system, tu możecie wpisać jakie chcecie, naciskacie Add and Continue, czekamy, aż się zalogujemy. Zalogowaliśmy się i zaczynamy działać według instrukcji. Zostawię artykuł pod filmem na Medium, gdzie utworzyłem instrukcję krok po kroku, jakie komendy wpisywać i pokażę Wam wszystko. Zaczniemy od Taiko. Wpisujemy komendy po kolei. Tu nic trudnego nie ma. Naciskamy Yes. Naciskamy to teraz. Yes. Jak już tą komendę nacisnęliśmy, możemy wejść na kran. Będą potrzebne tokeny do testowania w sieci Sepolia. Wpisujemy adres naszego portfela na MetaMasku. Naciskamy Start Mining i czekamy, aż tutaj będzie zero przecinek zero jeden. No i mamy ten minimum do claimu. Zajęło to trzy minuty. Naciskamy Stop Mining, Claim Rewards. Udało się. Naciskamy Close, zamykamy, to już nie będzie potrzebne. Idziemy do instalacji nody. Kopiujemy. Naciskamy to.
I kopiujemy tą komendę. Tak, teraz pokażę Wam, co trzeba zmienić tutaj, aby można było postawić później Nibiru. Tutaj zmieniacie na siedem, tutaj zmieniacie na osiem, tutaj zmieniacie na dwa, a lepiej na trzy nawet. Tutaj zostawiacie, tutaj zmieniacie na dwa, tutaj zmieniacie na trzy. Tu nie ruszacie, nie ruszacie. Teraz musicie otrzymać endpoint H T T P S i W S. Pokażę Wam, jak to zrobić. Wchodzicie na Alchemy. Jeżeli jeszcze nie macie konto, tworzycie. Nic trudnego, za pomocą maila. Naciskacie Create App. Tutaj wybieracie nazwę. Ja wezmę Taiko trzy. Tutaj zmieniacie sieć na Sepolia. Nie, przepraszam, tutaj jest Ethereum, a tutaj jest Sepolia. Naciskacie Create App i mamy Taiko trzy w sieci Sepolia. Tutaj naciskacie V K i tutaj będziecie mieli H T T P S i WebSock, to jest W W S. Naciskacie Copy, wstawiacie w H T T P S, naciskacie Copy ten, W S. Tutaj zmieniacie na True. Tutaj musicie wstawić private key waszego MetaMaska, to jest ostatni krok. Pokażę Wam, gdzie go dostać. Później naciskacie kontrol X, czyli ten exit. Tam Was zapytają, czy chcecie dokonać zmian. Naciskacie Yes, później naciskacie Enter i wyjdziecie z tej strony. Teraz pokażę Wam jeszcze, gdzie dostać ten private key. Wchodzicie na waszego MetaMaska, Account Details, tutaj jest Export Private Key i wpisując wasze hasło tutaj, pokaże Wam się private key. Kopiujecie go i wstawiacie tutaj. I naciskacie, jak już wspominałem, kontrol X, Save i wszystko będzie gotowe. Noda będzie się synchronizowało, Was już to nie interesuje, wszystko macie zrobione. Taiko mamy postawione, możecie później sprawdzić logi. Sprawdzić logi można tutaj, wpisując te dwie komendy. Tam na stronie Taiko są pokazane błędy, które mogą wyskakiwać. Jeżeli będziecie mieli jakieś błędy, porównajcie ich z, na stronie Taiko. Większość błędów tam napisane od teamu, że nie zwracajcie na nich uwagi. Ja na nodach miałem właśnie, że błędy, nie zwracajcie uwagi na nich. Dlatego pewnie wy też będziecie mieli. No i przechodzimy bezpośrednio już do stawiania teraz Nibiru. Nibiru stawiamy, ja będę używał guide Nodes Guru.
Wszystko mi się udało. Za pośrednictwem jego bardzo fajny guide, bardzo prosty, jedną komendę i stawia się nod. Jeszcze zanim zaczniemy stawiać, musicie wypełnić tą ankietę Gleam. Zostało jeszcze dwadzieścia dni, e, czyli tutaj Discord. Co do, tu nic trudnego, jak widzicie, nie ma. Wszystko łatwe do wypełnienia. Jedyne co, e, Nibiru adres. Jeżeli wy macie Keplr, tak, to weźcie na Keplerze, wstawcie sieć Nibiru, to się robi za pośrednictwem ich strony i wstawcie adres od waszego Keplr. Jeżeli wy Keplr jeszcze nie macie albo nie chcecie używać waszego Keplera, to na razie tej ankiety nie wypełniajcie, wy utworzycie, ja wam pokażę, jak się to robi, adres Nibiru i będziecie mogli jego wstawiać. Dlatego jeszcze raz, jeżeli będziecie brali od Keplr, to możecie wypełnić od razu. Jeżeli będziecie tworzyć nowy, to na razie to pomińcie. Stawiamy nodę. Tutaj jest jeszcze guide, pokażę Wam, za co my dostaniemy punkty. sto punktów można będzie dostać za zadania delegatorów. To właśnie za siedemdziesiąt pięć punktów ja pokażę, jak postawić nodę i za to my otrzymamy. Jeszcze dodatkowe pięćdziesiąt za Never Get Slashed my nie otrzymamy, bo my nie będziemy active validatorem, my będziemy inactive. dwieście za Oracle my nie otrzymamy, bo już za późno. I Community siedemdziesiąt siedem to jest właśnie ten Gleam, który będziecie wypełniać. No i dla deweloperów też nie otrzymamy, no jeżeli tylko oczywiście znajdziecie buga, ale ja na tym się nie znam, dlatego my otrzymamy siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt pięć i sto punktów później też da się otrzymać. Dobra, przechodzimy już do stawiania noda. Jedna komenda, kontrol C. Wpisujemy tutaj nazwę naszej nody, to znaczy validator name. Wezmę tak, Nibiru. Udało się. Zajęło to z pięć minut, ale Nibiru node został postawiony. Idziemy dalej. Wpisujemy to. Teraz, jak już wspominałem wcześniej, są dwie opcje: tworzyć portfel na nowo albo recover, jeżeli już macie portfel Keplr. Ja będę robił recover, ale zanim zrobię recover, najpierw opowiem Wam, jak utworzyć portfel na nowo, kto będzie tworzył na nowo. Wstawiacie jedną komendę, tam Was poprosi o wprowadzenie hasła, wpisujecie hasło po prostu na nowo, ustawiacie go i Wam pokażę adres waszego portfela i wasz seed phrase. Kopiujecie adres waszego portfela i wasz seed phrase, zapisujecie te dane i gotowe. Portfel utworzony. Nic trudnego nie ma. Jeżeli będziecie robić recover, jak ja, To wpisujecie Nibit Recover i tutaj musimy wstawić nasz mnemonik. On się bierze znowu z Keplr. Tutaj naciskamy i View Private Key. Wpisujemy nasze hasło, pokaże się nam nasz mnemonik, kopiujemy go i wstawiamy. Jak już otworzyliście portfel albo zrobiliście recover, idziemy dalej. Używamy kranu Nibiru. Tutaj wpisujemy nasz adres. Tak. Tak to wygląda. Zamiast trzech punktów wpisujemy nasz adres. Kopiujemy, wstawiamy. A jak widzicie, mi coś nie udało się tokeny z kranu pobrać za pośrednictwem komendy. Nic strasznego, nareszcie kont mi się udało, coś na tym się nie udało. To wchodzimy na Discorda Nibiru, naciskamy na kran, wpisujemy request i adres naszego portfela. Wszystko się udało, tokeny pobraliśmy. Po prostu przez komendę to robi się trzydzieści sekund, nie trzeba nigdzie wchodzić, ale jak się nie udaje, no to poprzez Discorda wszystko, jak widzicie, się uda. Czyli to zrobiliśmy. Teraz wpisujemy tą komendę. Te komendy już nie są obowiązkowe, ale one przyspieszą synchronizację nody Nibiru. Dlatego ja polecam to zrobić. Wpisujemy tą komendę. Teraz wpisujemy tą komendę. Jak widzicie, tutaj będzie potrzebne około dziesięć minut. Czekamy. Udało się, jak widzicie, mi zajęło to dwadzieścia trzy minuty. Idziemy dalej. To była ta komenda. Teraz wstawiamy tą komendę. Tą. I robimy restart node. Teraz musimy zaczekać, aż noda się zsynchronizuje. Można sprawdzić tą komendą. Jeżeli macie status true po tym, jak wpiszecie tą komendę, to oznacza, że synchronizacja jeszcze nie przeszła, musi być false. Jak już będzie false, zostanie Wam wpisanie tylko tej komendy. Jedną całością wpisujecie, bo ja tego teraz zrobić nie mogę, bo jest true. Wstawiacie, wpisujecie wasze hasło i wszystko się uda. Jak już to zrobicie, to będziecie mieli zrobione to zadanie. Jak już wspominałem, wypełniacie Glima i będziecie mieli zrobione to zadanie. A żeby dostać te sto punktów, to musicie wejść na tą stronę. Tutaj będzie link Explorer Nibiru.
Podłączacie wasz portfel Keplr albo ten, co utworzyliście. Będziecie wtedy potrzebowali zainstalować Keplr. Podłączacie portfel i na dashboardzie wykonujecie te zadania, czyli stake. Wszystko za pomocą przycisków, żadnych komend, claim, redelegate, stake, unstake. To jest wszystko za pomocą przycisków, nic trudnego. Ja to robiłem już na K I F. Zajmie kilka minut. Ja niestety tego nie pokażę, bo node jeszcze nie jest synchronizowany, ale jestem pewien, że Wam się uda. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam na nasz czat na Telegramie. Tam jest bardzo fajne community, wszyscy wszystkim pomagają. Możecie zadawać pytania, postaram się pomóc, ale jak widzicie, jeżeli robić wszystko według guide'a, wszystko się uda. Na tym film się kończy. Dodam jeszcze jedną rzecz. Jak wszystko postawicie i już wszystko będzie działać, ja bym to nie ruszał. Jeżeli tam jakieś będą błędy sypali się, bo ja bym po prostu nie zwracał na to uwagi, bo jak już wspominałem, za Taiko raczej nagród nie będzie, ale że jeżeli możemy postawić na jeden serwer razem z Nibiru, za który będą jakieś tam nagrody prawdopodobnie, to możemy postawić. Ale ja bym się tym po prostu, jak już postawiliśmy, nie przejmowałbym się, żeby nie tracić czasu, zajmowałbym się jakimiś innymi rzeczami. To jest taka moja rada. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli to śledzić, patrzeć, tam jakieś błędy naprawiać, to oczywiście możecie to robić. Tyle z mojej strony. Jeszcze raz zdrowych, spokojnych świąt. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.